Witam z działeczki już. Cztery bloczki przyniesione. Trzeba dygać jakieś dwieście trzysta metrów do samochodu, bo tu nie zjadę. Zająłem się jeszcze drenażem trochę. Musiałem tu wykopać dołek, bo woda spływa ze zbocza intensywnie, bo no już chyba gorzej być nie może. Jakby wietrzysko straszne. Ech, tu następny dołek. Będę musiał drenaż jeszcze zrobić tutaj tak w poprzek działki zupełnie i odprowadzić to ewentualnie tutaj wykopem tak wzdłuż i tam na koniec. Także takie warunki dzisiaj mokre. Pokażę Wam, jak woda już ścieka i drenaż pracuje bardzo dobrze. Proszę, ten wykonany dwa dni temu. Także płynie żwawo. Dobrze robota zrobiona znaczy.